Dobry wieczór i to jest ten moment, kiedy mogę się z Państwem przywitać i ogłosić rozwiązanie konkursu. Konkursu, który ogłosiłyśmy wspólnie z Anią Ciarkowską przy okazji jej książki Dewocje. Ania napisała piękną książkę, dla mnie taką bardzo ważną opowieść o duchowości, ale też o tym, że czasami rytuały i taka ślepa wiara powoduje, że my się zamykamy kompletnie na drugiego człowieka. Moje osobiste przekonanie jest takie, że Boga można zobaczyć właśnie w drugim człowieku, o tym też rozmawiałyśmy. Bardzo się cieszę, bo sporo osób się zgromadziło podczas tego spotkania z Anią Ciarkowską, a mnie Państwo bardzo mile zaskoczyli tym, jak wiele osób zdecydowało się też na to, żeby podzielić się swoimi historiami, jak wiele osób przesłało zdjęcia. Ania Ciarkowska okazała się fanką dewocjonaliów, podzieliła się częściowo swoją kolekcją podczas naszego spotkania i poprosiłyśmy Was o to, żebyście wysyłali nam kapliczki miejscowe, które są gdzieś w Waszej okolicy, święte obrazy albo inne takie wspierające rzeczy, powiedziałabym nawet talizmany, którym nadajecie jakąś taką bardzo ważną dla Was moc. Przyszła cała masa maili i z całego serca w swoim imieniu i w imieniu Ani chciałam Wam za nie podziękować. Zacytuję dokładnie fragment z maila od Ani. Zasady były proste. Ja te wszystkie maile, które do mnie dotarły na skrzynkę Rozmawiam, bo lubię, przeforwardowałam do Ani, przesłałam, po prostu przekierowałam i to Ania dokonała wyboru 3 osób, które nagrodzimy jej książką Dewocje. Dla tych, którzy jeszcze Dewocji nie czytali, krótki opis tego, co na bieżąco, zaraz po lekturze napisałam o tej książce. Słowa i rytuały, które próbują zagłuszyć wątpliwości. Odwieczny porządek świata, który zwalnia z myślenia. Wiara, która w jednych rodzi się z lęku przed śmiercią, a w innych ze strachu przed życiem. Ciało zagrożenie, a nie ciało sprzymierzeniec. Społeczność, w której większość siedzi cicho, bo jak się nic nie mówi, to nie wiadomo, czy się przytakuje, czy nie. Napisałam też, że to jest taka książka, która wchodzi pod skórę i jest, to było dla mnie bardzo istotne, jak taka nietypowa spowiedź, bo ona nie oczekuje rozgrzeszenia, ale tego, czego myślę, że w większości potrzebujemy, wysłuchania, uważności na naszą historię, tego, że ktoś się troszeczkę posunie i zrobi w swoim sercu miejsce również na naszą opowieść. Jest taki fragment, który Państwu cytowałam, ale zdaję sobie sprawę, że może nie wszyscy wtedy razem z nami byli. Gospodyni mówiła, że jak się człowiek o tyle w swoim życiu przesunie, jak dla drugiego człowieka zrobi miejsce, to zawsze dzieje się cud. Mówi, że to rzadkie, bo ludzie są zwykle pełni po brzegi i na cudzą opowieść nie starcza im miejsca, czasu ani cierpliwości.
Ja bardzo Państwu dziękuję, że znaleźliście czas i przestrzeń, żeby się swoimi pięknymi historiami podzielić. Dobry wieczór, witam Pani Iwono, dobry wieczór, witam Panią Marlenę. Dajcie znać, bo widzę, że tutaj razem z nami jest więcej osób, ale są takie osoby też milczące. Bardzo potrzebuję Waszej obecności. Jestem w nowym miejscu, światełko nawet powoduje, widzę, że wydaje się, że ściana jest niebieska. Ona jest biała, ale tutaj magia światła w postaci działań mojego męża widzę, że działa, ale nie o świetle chciałam Państwu powiedzieć, tylko o tym, co napisała do mnie Ania, wybierając laureatów konkursu. Już otwieram swoją skrzynkę mailową i zaraz Państwu przytoczę to, co Ania do mnie napisała. Powiedziała, że ten wybór był bardzo trudny i w dużej mierze o tym, kogo wybrała, zadecydowały też nie tylko zdjęcia, ale też opowieści, które im towarzyszyły. I tak, Ania napisała: przejrzałam wszystko i nie bez wahania wybrałam 3 osoby. Wybrałam te, w których podobały mi się nie tylko zdjęcia, ale i opowieści. No i moi drodzy, przed nami opowieść o babci, okradzionej Maryi, no i pojawi się też zielonowłosy Jezus. Ja mam dla Państwa te maile, które nagrodziła Ania i już za chwilę się nimi podzielę. Ale wcześniej, zgodnie z prośbą Ani, która dopisała jeszcze, ale podziękuj proszę wszystkim ode mnie i szalenie się cieszę, że dla wielu osób szukanie dewocjonaliów było okazją do przejrzenia swoich szafek, wspomnień i podwórek. Ekstra. A wybrałam 3 panie. No to słuchajcie, zaczynamy od 3 pań, które zostały nagrodzone. Ja też Państwu bardzo dziękuję. Przepraszam z góry, że nie zdążyłam odpisać na wszystkie maile, ale wszystkie przekierowałam. Słowo, nawet harcerką nie byłam, byłam zuchem, więc słowo zucha, że zostały przekierowane. Ja musiałabym chyba wziąć cały dzień wolny, żeby odpowiedzieć na wszystkie, więc teraz tak grupowo dziękuję wszystkim z całego serca, bo to były wzruszające historie i przede wszystkim przepiękne zdjęcia. A nagrody powędrują, uwaga, uwaga, do pani Marioli. Pani Mariola napisała tak, ale wcześniej się przywitam, bo cieszę się bardzo, że Państwo są. Przyznaję, że jestem zestresowana, bo to jest dla mnie nowa sytuacja. Bo pierwsze, nowe miejsce. Po drugie, nie mam wsparcia w postaci gościa, bo od razu się wtedy zanurzam w rozmowie i się przestaję stresować tym, co się we mnie dzieje. A teraz wiem, że mam taki występ stand-upera prawie przed Państwem, więc proszę za mnie trzymać kciuki. Powiedziałam, że się stresuję, więc to już poszło, nie muszę zgrywać, że nie. Panią Jannę witam, panią Olę, Jaga, dobry wieczór, dobry wieczór Marto, dobry wieczór Moniko, mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, że tak bezceremonialnie przechodzę na ty. Witam w tym gronie Krystynę, Mirosława, który też z tego co pamiętam wziął udział w konkursie. Witam Beatę, Małgosię, Małgorzatę, kolejną Małgorzatę, bardzo się cieszę. Ja sobie wypisałam te osoby, które nadesłały maile. Justyna, Joanna, Kamila, Margaret, Alicja, Małgosia, Ola, Monika, Kasia, Monika, Magda, Joanna, Małgosia, Mirek, Małgorzata, Agata, Iwona, Justyna, Ania. Bardzo z całego serca Wam dziękuję i przechodzę do nagrodzonych. I od razu prezentuję zdjęcia, które wybrała Ania. Zdjęcia, ale tak naprawdę zdjęcia i opowieści.
To jest historia, którą nadesłała Mariola. I Mariola napisała tak, że szukając różnych dewocjonaliów, przypomniała sobie o swojej babci i bardzo ważnej pamiątce z nią związanej. Mariola napisała tak. Zmarła wiele lat temu, w noc sylwestrową, podczas której bawiłam się wyśmienicie, nie wiedząc, nie przeczuwając, że na drugą stronę życia przechodzi bliska mi osoba, najukochańsza babcia. Babcia zdobyczna, podarowana od losu za sprawą mojego małżeństwa. Obrazek z Matką Boską wisiał nad jej łóżkiem. Myślę, że babcia, będąc osobą wierzącą, modliła się do niego. Po wielu latach ten obrazek zawisł na ścianie mojego pokoju. Bardzo mi zależało na tej właśnie pamiątce po niej. Do dziś nie umiem wyjaśnić, dlaczego akurat on. I pozostawiam to w sferze spraw niewyjaśnialnych, nie dociekając przyczyny. Pisze babcia i słyszę jej radosny śmiech, gdy przytulamy się na przywitanie. Widzę jej mądre oblicze i dbałość o relacje rodzinne. Słyszę pocieszenie, gdy straciłam wiarę w siebie. Czuję wyciągniętą ciepłą rękę, na którą nie trzeba było jakoś specjalnie zasłużyć. Był człowiek, który potrzebował. To wystarczyło. Kilka słów. Prosta historia o prostej kobiecie, której życie nie poskąpiło dramatów, a jednak zachowała w sobie wszystko to, co dobre i piękne w człowieku. Lubię o niej myśleć, wspominać, patrząc na zdjęcia z przeszłości i na święty obrazek wiszący na mojej ścianie. Pani Mariolo, ja się nawet teraz czytając wzruszyłam. Napiszę zaraz do Pani z informacją o książce, że powędruję do Pani, ale muszę się też dowiedzieć, jak wspomniana babcia, bardzo lubię to słowo babcia zdobyczna, którą się pozyskuje dzięki małżeństwu, miała na imię, bo od tej pory babcia też jest częścią jakiejś mojej opowieści, bo tutaj pojawiła się w taki magiczny sposób między nami. Więc pani Mariola to jest pierwsza osoba, która zostaje nagrodzona. Nie mówię nazwisk, ponieważ obowiązuje RODO, ale proszę się spodziewać krótkiej informacji w swoich skrzynkach mailowych. Kolejna nagrodzona osoba, która się pojawiła w tej historii, to jest pani Joasia. Ja już sobie tutaj szukam stosownej ilustracji. Czy ja wszystko dobrze wiem? Tak. Pani Joasia napisała w ogóle całą opowieść. Ja nie dziwię się, że Ania jako pisarka wybrała wśród tego morza maili, które nadeszły, te zdjęcia, które też były uzupełnione poprzez piękne historie. Pani Asia dziękowała za program, a potem napisała coś takiego. Dawno temu, gdy nasze dzieci były małe, w dniu kolendy, z rozemocjonowanymi buziami wyglądały księdza przez okno. Wówczas jeszcze nastawały prawdziwe śnieżne zimy i pośród śniegu pojawiła się ciemna postać, która ujrzawszy wypatrujących go szeroko się uśmiechnęła i zamaszyście pomachała. Odmachały mu entuzjastycznie. Odwiedziny duszpasterskie młodego księdza w pierwszym roku po prymicjach Wypasły nasze dusze na dusze pełne nadziei, że w tym wymiarze może być miło i sympatycznie. Nie pamiętam kolejnego roku, ale 2 lata później pojawił się ten sam ksiądz, bodajże X. 2 lata posługi w trudnych górskich warunkach zahartowały go, a okres kontaktów z kolegami z pracy spowodował, że X obrósł w przynajmniej dziesięcioletnie dostojeństwo i począł roztaczać wokół siebie aurę powagi licującej z godnością sprawowanego urzędu. Już nie uśmiechał się do nikogo, a gdy usiadł, okazało się, że nabrał tej protekcjonalnej krzepkości w sztuce prawienia kazań. Jak tam z praktykami? Zapytał dla zagajenia towarzyskiej rozmowy. Odpowiedziałam, że dobrze, uznając, że już najwyższy czas się żegnać. Wielebny nie tylko się nie pożegnał, ale zaczął rozwodzić się nad koniecznością regularności budowania życia duchowego i perorował tak, że nasza czteroletnia wówczas córka wyszła z pokoju i wróciła, niosąc coś w dłoni. To jest Jezusek. Pomalowałam go w przedszkolu. No i teraz muszę Państwu pokazać tego Jezuska, bo jest to Jezusek wyjątkowy. Proszę się mu dokładnie tutaj przyjrzeć. No Jezusku, wskakuj. Jest. Ksiądz spojrzał zdumiony. A dlaczego ten Jezusek ma zielone włosy? Przecież on był normalnym chłopczykiem. Czemu nie ma jasnych albo ciemnych? Córka się zmieszała i powiedziała, nie było innej farby. No dobrze, bardzo ładnie, tylko w przyszłym roku zrób tak, żeby Jezusek był normalny. Córka uznała, że należy naszą rodzinę zaprezentować gruntownie. Sięgnęła na blat biurka, wzięła żółtorogiego, postawiła przed wielebnym i wyjaśniła. I ja teraz muszę Państwu znaleźć żółtorogiego. Zastanawiam się, czy też macie takie figurki, które nazywacie, które są kompletnie abstrakcyjne. Bardzo proszę, pokazuję żółtorogiego. I wyjaśniła. A to jest diabeł. Mój brat go ulepił. Dla mamusi. Dla mamusi? A dlaczego dla mamusi? Bo go poprosiła, wyjaśniła uprzejmie. Ksiądz obrzucił mnie ciężkim spojrzeniem. Pani naprawdę prosiła syna o ulepienie diabła? Zaczęłam wyjaśniać, że chciałam przeciwwagi dla otaczającej nas cukierkowej słodyczy świąt. Wie ksiądz, to jest taki dobry, świąteczny diabeł, taki jasełkowy. Nie ma dobrych diabłów. Diabeł, nauczał, jest wcieleniem zła. W taki sposób zaprasza pani zło do swojego domu. Zastanawiałem się, jak uosobić diabła, czyli zło w tegorocznych jasełkach. Diabeł jest ponury, przerażający, nieprzenikniony, brzydki, no szukał natchnienia czarny. Spojrzałam na mankiety sutanny wystające spod koronki komży. Kopciuszkowy bucik pasował zdecydowanie. Straszny, ciągnął. Tam, gdzie jest on, dobra nie ma. Na państwa miejscu tak bym tego nie zostawił. Tego należy się pozbyć z domu.
Chyba nie wydarzyło się wiele więcej, w końcu zabrał srogie oblicze i sobie poszedł, a mnie została historia. I zielonowłosy Jezusek, dzieło córki oraz diabeł od syna. To jest druga historia, która została nagrodzona. Marta pisze, przepiękny Jezusek, zgadzam się, a bardzo mocno we mnie utkwiło to zdanie, żeby Jezusek był normalny, bo to jest kolejny temat może, co znaczy w ogóle normalność i jak jest z naszą akceptacją na różnorodność, więc bardzo dziękuję również za ten głos Joannie, która została nagrodzona. I słuchajcie, jeszcze jedna piękna opowieść. Gdzie ja mam tę piękną opowieść? Jest, bo już się przestraszyłam, że nie wydrukowałam, ale jest. To jest historia znowu pani Joanny. Joanny zdominowały nasz konkurs, ale bardzo się cieszę. Już sobie otwieram konkretne zdjęcie od Joanny i historię, która będzie z tym zdjęciem powiązana. Jestem przeciwniczką dewocjonaliów, pisze pani Joanna. Przynajmniej tych, które w dużym stopniu zalewają rynek. Uważam, że w większości są tandetne, brzydkie i banalne w treści, choć ich przeznaczeniem jest wypełniać ludzką potrzebę duchowości. Wyobrażam sobie też, jak masowo produkowane są gdzieś po drugiej stronie naszego globu przez ludzi, dla których są zwykłymi, nic nieznaczącymi przedmiotami, a pierwiastek boski nabierają dopiero na półce w sklepie z dewocjonaliami. Po śmierci mojej mamy znalazłam ich sporo w jej domu. Pamiątki z Lichenia. Choć wiem, że sama ich nie kupiła, lecz dostała od ludzi, którzy życzyli jej jak najlepiej. Wiem też, że moja mama w wyborze dewocjonaliów kierowała się własnym smakiem i swoimi standardami. Oprócz masy świątobliwych pamiątek znalazłam także obraz Marii, który pamiętam jeszcze z dzieciństwa. Wisiał w sypialni rodziców. Niestety nie znam nazwiska malarza ani tego, skąd pochodzi. Gdy przyjrzałam się bliżej tej reprodukcji, odkryłam, że jest to wyrwana i oprawiona w ramę karta z albumu. Choć jestem osobą wierzącą, jest to jedyny święty obraz, który posiadam i który ze mną podróżuje. Obecnie dotarliśmy do Szwecji. Od pewnego czasu zaczęłam się zastanawiać nad głębią tej historii. Z jakiego albumu pochodzi? Jakie jeszcze obrazy znajdowały się w tym albumie? Kim był jego właściciel? Co zrobił, gdy zorientował się, że brakuje jednej kartki, a może więcej? A może właściciel, właścicielka sam jej tę stronę podarował? Czy był to znajomy, czy może moja mama komuś potajemnie gwizdnęła ten obraz z albumu? Jak do tego w ogóle doszło? W końcu nie tak łatwo wynieść niezauważenie kartkę papieru większą niż A4 bez składania jej do mniejszego formatu. A jeżeli to była kradzież? Kult maryjny w cieniu przestępstwa? A może krucjata, czyli moja mama odebrała tę reprodukcję z rąk niewiernych? A tak w ogóle, dlaczego reprodukcja jest czarno-biała?
Jakie prawdziwe kolory ma oryginał? Moja wyobraźnia wchodzi na tym wyższe obroty, im pada więcej, nie wiem. Można utkać z tego niezłą historię z wątkiem miłosnym, kryminalnym, reportażowym. Tak czy owak, gdyby zgłosiła się do pań osoba, która około 50 lat temu zauważyła tajemnicze zniknięcie strony z albumu, proszę bez wahania udostępnić jej kontakt do mnie. Mam nadzieję, że się jakoś dogadamy. Więc to była trzecia historia nagrodzona przez Anię Ciarkowską. Dobry wieczór, witam Katowice i kolejne osoby, które do nas dołączają. Bardzo się cieszę, że jesteście. Ja po naszym ogłoszeniu wyników konkursu napiszę do Państwa, do trzech pań, które podarowały nam te piękne historie. A ja z całego serca chciałam podziękować, bo to są oczywiście nie jedyne maile, które nadeszły. Ania też podkreślała mi wielokrotnie, żebym podziękowała wszystkim i że wybór trzech osób to było bardzo trudne zadanie. Ja przyznaję, że cieszyłam się, że ta odpowiedzialność spoczęła w pełni na barkach Ani, że nikt nie będzie miał do mnie pretensji, na przykład dlaczego nie jego mail, a inny. Ale myślę, że udało się naprawdę stworzyć fantastyczną ekipę po drugiej stronie, za co Wam z całego serca dziękuję, bo w takich czasach, w których funkcjonujemy bardzo zabieganych, zdaję sobie sprawę, że napisanie tak długiego, pięknego maila, który jest opowieścią, który jest podzieleniem się własnymi wspomnieniami, to jest coś wyjątkowego. Ja to przynajmniej w ten sposób odbieram. Chciałam Państwu jeszcze powiedzieć, że już wkrótce będziemy rozmawiać o książce, która towarzyszy mi w ciągu ostatnich dni. Mówię szczerze, że żyję jeszcze w Kartonolandii, jak ja to mówię, czyli no wiecie, że przeprowadzka to jest proces bardzo rozłożony w czasie i nawet jeżeli się człowiekowi wydaje, że w weekend wszystko załatwi, to nie. Zostaje sprowadzony do parteru i cały czas pakuje, rozpakowuje, pakuje, rozpakowuje. Ale postanowiłam sobie, że wieczory poświęcam jednak na czytanie, tak żeby zanurzona w tu i teraz przez cały dzień móc sobie uruchomić taki literacki wehikuł czasu i przenieść się dzięki lekturze. Pani Iwona, gratuluję. Bardzo się cieszę, że Państwo też kibicują tym nagrodzonym. Chodziło o dobrą zabawę, napisała Małgosia. Bardzo dziękuję. Piękne historie napisała Marlena. Świetny pomysł na naszą aktywność. To słuchajcie, będzie więcej takich konkursów. Ja sama dzięki Ani zauważyłam kilka kapliczek w swoim otoczeniu, których do tej pory w ogóle spacerując po Warszawie nie widziałam. A ja chciałam Wam powiedzieć, z kim się spotkamy już wkrótce, bo 16 czerwca. Część z Państwa pewnie doskonale zna tę autorkę, to jest Sylwia Ziętek. I Sylwia jest dla mnie mistrzynią w uruchamianiu takiego literackiego wehikułu czasu, który pozwala się przenieść w odległe od naszych czasy i zobaczyć mieszkańców, których Jako takich bohaterów z krwi i kości. Ja spotkałam się z Sylwią przy okazji jej książki Hotel Varsovii. Natomiast teraz Sylwia napisała fantastyczną książkę. Książkę poświęconą malarkom, które przed I wojną światową tworzyły w Paryżu, zamieszkiwały paryską dzielnicę Montparnasse. I muszę wam powiedzieć, że no to jest tak napisane, a przede wszystkim oprócz tego, że to jest pięknie napisane, to jest również zilustrowane poprzez reprodukcję obrazów, które tworzyły polskie artystki. Tak wygląda okładka tej książki. Polki na Montparnasse, książka Sylwii Ziętek, rekomendowana przez Grażynę Torbicką. Grażynę Torbicką też z całego serca tutaj pozdrawiam. Jedna z tych kobiet, które uwielbiam słuchać. Polki na Montparnasse to jest książka, w której poznacie kilka wielkich polskich malarek. Warto powiedzieć, że około 200 kobiet przed I wojną światową tworzyło w Paryżu. I to były naprawdę takie czasy, kiedy kobiety przede wszystkim musiały szukać możliwości edukacji. W Polsce, w Warszawie na przykład nie miał szans dostać się do szkoły artystycznej. Wyjeżdżały do Paryża. To, jaką miały w sobie determinację. Ja jestem absolutnie zachwycona tą książką. Napisałam też do Sylwii, że czytam tę historię i czerpię siłę od jej bohaterek, a jednocześnie wściekam się cały czas na przykład na taką ślepą miłość, bo tam kilka takich przykładów ślepej miłości jest opisanych. Pojawia się między innymi Aniela Pająkówna, zakochana w Przybyszewskim. Na tym Przybyszewskim był kawałem skurczybyka, mówiąc bardzo delikatnie. A ona mu wysyłała te pieniądze na kochankę, na wyjazdy, na życie. No była takim chodzącym wręcz bankomatem. Polecam Państwu z całego serca, bo tam będzie i historia Olgi Boznańskiej, i Meli Muter. Są też piękne obrazy, które można zobaczyć, więc polecam z całego serca. Postaram się również, żeby oprócz opowieści, którymi z pewnością podzieli się z nami Sylwia Ziętek, pojawiły się też obrazy. Kilka z prac, o których pisze Sylwia, można oglądać na przykład w Muzeum Narodowym w Warszawie i przyznaję, że znając teraz historie, jakie za nimi stały, kompletnie inaczej odbieram wiele z tych artystek. Polecam Wam z całego serca. Możemy też robić sobie tak, że ja będę Państwu dawać, zresztą zazwyczaj się staram dawać wcześniej zapowiedzi, mogą już Państwo czytać wcześniej, a potem możemy się wymieniać wrażeniami. Taki klub dyskusyjny książki internetowy nam się właśnie tutaj stworzył. Agnieszka pisze, ja właśnie obejrzałam przed chwilą rozmowę pani Grażyny z panią Sylwią, cieszę się na pani rozmowę z autorką. Tak, jeżeli ktoś z Państwa chciałby posłuchać już teraz, to bardzo proszę, jak najbardziej tutaj nie ma konkurencji. Z tego co pamiętam, ta rozmowa, Agnieszka, powiedz mi, czy dobrze mówię, pojawiła się na profilu Faktycznego Domu Kultury, tak? Tak mi się wydaje przynajmniej, jeżeli nie, to proszę mnie sprostować. Małgosia też pisze, że poleca również tę lekturę i też mówi o tym spotkaniu w Faktycznym Domu Kultury prowadzonym przez Grażynę Torbicką.
Bardzo się cieszę, słuchajcie. Pokażę Wam jeszcze, co znalazłam przy okazji przeprowadzki. Ze sporą ilością książek się pożegnałam, ponieważ nie byłam w stanie już nieść setnego kartonu. Mówię nieść, a tak naprawdę nie ja niosłam, a mój mąż. Więc chyba miałam trochę takiej empatii, włączyłam i już nie byłam w stanie prosić go o kolejne kartony, więc ze sporą ilością książek się pożegnałam. Ale na przykład nie byłam w stanie rozstać się z Ferdynandem Wspaniałym. Ktoś z Państwa jeszcze pamięta tę lekturę? Uwielbiałam i myślę, że to uwielbienie się nie zmieniło, nic a nic. Oczywiście książka Ludwika Jerzego Kerna z ilustracjami Agnieszki Mikulskiej. To może Państwu przypomnę fragment, tym bardziej, że ta historia zaczyna się od wtorku, a wtorek dzisiaj w kalendarzu. We wtorek, zaraz po obiedzie, Ferdynand jak zwykle położył się na kanapie. Kanapa była stara i w jednym miejscu miała zagłębienie wielkości Ferdynanda. Ferdynand bardzo lubił to zagłębienie. Leżenie w nim sprawiało mu sporo przyjemności. O tej porze w domu działy się różne ciekawe rzeczy. W kuchni podczas kąpieli rozmawiały ze sobą garnki i talerze, od czasu do czasu wtrącały się do tej rozmowy łyżki, noże i widelce. Niby na pozór były to zwykłe brzęknięcia i stuknięcia, ale Ferdynand potrafił z nich zrozumieć prawie wszystko. Słyszał, jak półmisek mówił do widelca: „Ty, przestań się kłuć!” Albo jak zrozpaczona szklanka wołała: „Gdzie jest mój mąż spodeczek?” W drugim pokoju pan, siedząc przy stole, kończył swoją poobiednią herbatę. A pani opowiadała panu o tym, o nim, o Ferdynandzie. Że Ferdynand to, że Ferdynand tamto, takie, wiecie, prywatne historie. Czasami nawet przyjemnie było posłuchać, ale nie zawsze. I na tym oczywiście zamykam historię. Może komuś też się otworzyły takie zapomniane szufladki w głowie na temat tej książki. Pani Iwona pisze, że też lubi pana Kerna. Edyta potwierdza, o spotkanie dotyczące Polek na Montparnasse odbywało się na stronie Instytutu Reportażu, więc pewnie było też transmitowane przez Faktyczny Dom Kultury, bo oni zazwyczaj w duecie działają. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Z całego serca kłaniam się nisko. Co za hasło stworzyłam? Z całego serca kłaniam się nisko. To może będzie teraz jakieś takie hasło umowne między nami, wewnętrzny żart. Bardzo Wam dziękuję i mówię to bardzo szczerze za masę dobrej energii, którą otrzymałyśmy razem z Anią dzięki Wam. Dewocje zostaną wysłane do pani Marioli i do dwóch pań Joanny. Dobrze? Chyba dobrze. I zapraszam Was z całego serca. 16 widzimy się na facebookowym profilu Rozmawiam, bo lubię i na YouTubie. I będzie też dobra wiadomość, jeszcze się nie mogę nią podzielić, ale tak w taki zaowalowany sposób mogę Wam powiedzieć, że czekają nas bardzo miłe wspólne letnie wakacje. Nie tylko myślę o spotkaniach online'owych, które, no właśnie, pytanie do Was, czy my kontynuujemy spotkania online'owe? Coraz więcej spotkań rozbywa się już face to face i ja przyznaję, że trochę ciężko będzie mi się z Państwem rozstać tak całkiem w tej formule online, więc mam nadzieję, że będą widzowie, którzy będą chcieli wieczory poświęcić również na takie otwieranie światów w tej przestrzeni online'owej, ale dobra informacja też jest taka, że będziemy mieć szansę spędzić wspólnie lipiec i sierpień. To jest informacja dla tych, którzy będą spędzać wakacje w Warszawie w pięknym otoczeniu, w takim otoczeniu, w którym już zdarzyło mi się rozmawiać i przyznaję, że to chyba była najpiękniejsza miejscówka do rozmów i więcej już nie mogę powiedzieć, bo za chwilę powiem wszystko. To słuchajcie, na razie dziękuję z całego serca. Online, please. Dobrze, to zostaje. Nawet Łatka tam, jak usłyszeliście jej szczeknięcie, powiedziała, że online zostaje. Ja poproszę, żeby były te spotkania. Bardzo Wam dziękuję. Poproszę o spotkanie online. A no tak, pani Małgosia pisze, że zza oceanu nie ma innej szansy. Koniecznie zostawić online. Dobrze, ja mam jeszcze w głowie jeden pomysł związany z bardzo fajnym człowiekiem, do którego muszę się odezwać, bo chciałabym tutaj do naszego grona zaprosić też świetnego dziennikarza, którego nie tak dawno w sumie ja dla siebie odkryłam. Słucham go z ogromną przyjemnością. Myślę, że w duecie moglibyśmy też Państwu czytać fragmenty książek, ale to się jeszcze skrystalizuje, mam nadzieję. Oczywiście, że chcemy więcej online koniecznie. To dobrze, to słuchajcie. Pandemia oczywiście jest bardzo trudnym czasem, ale udało się też w tym systemie ogromnych ograniczeń stworzyć jakąś taką bliskość nawet w tej sytuacji ogromnego oddalenia od siebie fizycznego. Ja pamiętam, że jeszcze, słuchajcie, w czasach radiowych Bartek Wejman się ze mnie śmiał, że bardzo często mówiłam moi państwo i w tym haśle moi państwo nie było nic zawłaszczania, tylko z takiej dużej czułości i serdeczności, bo myślę sobie o was, jeżeli mogę tak skrócić dystans, jako takiej grupie osób, z którymi łączy mnie bardzo podobna wrażliwość, a nawet jeżeli się różnimy, to te uwagi krytyczne czy zdania odrębne są zgłaszane w tak kulturalny sposób, że ja z przyjemnością mogę się z kimś różnić i pięknie można się też różnić, za co Wam też z całego serca dziękuję. Słuchajcie, to życzę Wam dobrej nocy, która to 22:30. Ja wybieram się na spacer z Łatką, a nawet dzisiaj sobie zaplanowałam, że po długiej, ale to bardzo, bardzo, bardzo długiej przerwie postaram się przebiec chociaż 5 kilometrów. Czy mi się to uda? Nie wiem, nie będę wiedzieć, dopóki nie spróbuję. To lecę. Do zobaczenia 16 czerwca. Miejcie piękne sny. Do zobaczenia.